Poznałam go w klubokawiarni jako fachowca na delegacji.
Wiesz, ile kosztowała mnie marynarka? tysiąc pięćset papierów.
Wykapany minister!
To ile gości będzie?
Kameralnie. sto pięćdziesiąt.
Na pewno te huczne śluby to już przeżytek.
To tu?
Tutaj, tutaj, śmiało.
Nie mogę spojrzeć na nią, bo na pewno jest taka bombowa, że od razu zmięknę. Muszę być twardziel.
No ładne cacko.
Widać mnie? Nie widać mnie. Widać mnie? Nie widać mnie. Nie widać? Widać. Nie widać? Nie widać? Widać.
To jak mnie pocałujesz?
Co? Tego umowa nie obejmowała.
Są ziemniaki do obrania.
Matka, córkę i zięcia błogosław.
Kazimierz, dla zdrowotności.
No wsiada pan czy nie? Na co pan czeka? Okrętu się pan spodziewałeś?
Miłość jest ślepa. Zebraliśmy się tu dzisiaj w imię właśnie takiej miłości.
Mam dla ciebie dwie wiadomości.
Poproszę najpierw tę złą.
Obie są złe.
W kościele cię nie widzę.
Proszę powtórzyć pytanie.
Ja nie lubię dwa razy jednego powtarzać.
Duchota coś dzisiaj taka.
Nie będzie już chodzenia razem na dziewczynki, koniec z alkoholem, nie mówiąc już o mocniejszych używkach.
Jedzie karetka, jedzie, migają koguty, chorego karetka wiezie, bo człowiek zepsuty. Jadą tak poprzez miasto i ciemne ulice.
Wie pan, jak się nazywa pies złomiarza? Puszek.
Marian, tu jest jakby luksusowo.
To alkohol! Największa trucizna!
Chodźmy, bo będzie na nas jeszcze.
Powiem, czym jest impreza bez tortu? Coś zapewne nadal imprezą, ale czuć jest, że czegoś brakuje.
Mm. Ja łapówek nie przyjmuję.
Nasza gwiazda. Olu, przedstaw się pan.
Ryszard. Wszystkie ryśki to porządne chłopy.
A jakie mam policzki? Bimboki!
Dajcie tu jakąś muzyczkę.
Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll. Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą.
Swoją drogą pospieszyli się, dosyć to podejrzane. Oj, ale ja to sprawdzę, gdzie trzeba.
Chodź, zwiedzimy sobie pięterko.
Zezwalam na wypicie jednego, słownie jednego kieliszka.
A co ze mną?
Znajdź sobie jakiegoś nowego narzeczonego.
Panowie, pijcie dalej sami. Ja już widzę białe samochody.
Wzięli mnie z zaskoczenia, no.
Wygoli ci głowę?
Świadkowie twierdzą, że nie tylko głowy.
My z chłopami ze wsi wczoraj postanowili wprowadzić post antyalkoholowy.
Kotlet z psa trzeciej kategorii. Omielony razem z budą.
Ja na trzeźwo jeszcze nigdy w zająca nie trafiłem. A po pijaku zawsze.
Replay! Replay! No, no!
Jedzie karetka, jedzie, migają koguty, chorego karetka wiezie, bo człowiek zepsuty. Jadą tak poprzez miasto i ciemne ulice.
Przepraszam pana, za czym ta kolejka?
Proszę się nie martwić, jestem również wykwalifikowanym kulturalno-oświatowym. Zorganizuję paniom miłą, przyjemną rozrywkę.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Zostaję do środy, taka imprezka.
Jego nie można puszczać między ludzi.
Rozum podpowiada mi, że król, czyli ja, nie powinien targać ciężarów.
A dlaczego on się tak na co dzień nie ubiera? Tak mu ładnie.
Jeszcze po jednym, panowie!
Kończcie flaszkę i do domu.
Zarąbista para, to mnie mega jara, to nie jest żadna siara. Gdy miłość się rozpala, zmysły gdzieś odleciały. Czujemy, że latamy, meta jest gdzieś daleko. Miłości zróbmy rekord.